Czy można przekazać coś ważnego za pomocą trzech słów? Oczywiście, zwłaszcza jeżeli te słowa to niedziela w mieście. Zaczynamy premierowy odcinek naszego magazynu, który wciąż powstaje dzięki współpracy Tygodnika Katolickiego Niedziela i Telewizji Orion. Maciej Orman, zapraszam. Wspomniana na początku liczba trzy nadal nam towarzyszy, ponieważ właśnie z trzech nowych kapłanów cieszy się archidiecezja częstochowska. Święcenia przyjęli w Bazylice Archikatedralnej z rąk arcybiskupa Wacława Depo.
Niech przystąpią mający przyjąć święcenia prezbiteratu. Diakon Dawid Borciuch, syn Kazimierza i Janiny, z parafii świętego Aleksego w Przedborzu, diecezja radomska. Diakon Arkadiusz Grzęda, syn Jarosława i Arlety, z parafii świętego Mikołaja Biskupa w Gostyczynie, diecezja kaliska. Diakon Kasper Pawelec, syn Tomasza i Iwony, z parafii świętego Józefa Robotnika w Popowie, archidiecezja częstochowska.
Rozpoczyna się śpiew litanii.
Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Christe eleison.
Christe eleison.
Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami.
Święty Michale,
Módl się za nami.
Święci Aniołowie Boży,
Módlcie się za nami.
Święty Janie Chrzcicielu,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święci Piotrze i Pawle,
Módlcie się za nami.
Prosimy Cię, Ojcze Wszechmogący, daj tym sługom swoim godność prezbiteratu. Odnów w ich sercach ducha świętości. Niech wiernie pełnią przyjęty od Ciebie, Boże, urząd posługiwania kapłańskiego drugiego stopnia i przykładem swojego życia pociągają innych do poprawy obyczajów. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium.
On bowiem tej nocy, w której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Zbliżam się w pokorze i niskości swej. Wielbię Twój majestat skryty w hostii tej.
Tobie dziś w ofierze serce daję swe. O, utwierdzaj w wierze, Jezu, dzieci Twe. Mylą się, o Boże, w Tobie wzrok i smak. Kto się im poddaje, temu wiary brak. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci
Wieloletnią tradycją jest to, że nowo wyświęceni księża jedną ze swoich pierwszych mszy świętych, tak zwanych prymicji, odprawiają w redakcji Tygodnika Katolickiego Niedziela. Dla nas to okazja do rozmowy z nimi na temat historii i drogi ich powołania.
Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu.
Na pewno jest to dla nas wielkie wyróżnienie jako rocznika. Tak jak na naszych stołach rocznikowych zamieściliśmy hasło Pielgrzymi Nadziei właśnie roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Jest to dla nas wielki zaszczyt i wyróżnienie, że akurat właśnie w roku stulecia istnienia Archidiecezji Częstochowskiej, w roku świętym możemy zostać, mogliśmy zostać kapłanami Jezusa Chrystusa.
I myślę, że to jest też dla nas takie wielkie zobowiązanie, żeby ukazywać światu tą nadzieję płynącą właśnie z wiary, z modlitwy, z tego zaufania do Pana Boga.
Pytanie, jakim kapłanem chciałbym być, to jest pytanie, które trzeba sobie zadawać chyba każdego dnia. I wydaje mi się, że taką odpowiedzią pierwszą, która przychodzi mi na myśl, jakim miałbym być kapłanem, to jest taka, o jaką prosiłem wszystkich o modlitwę przed rekolekcjami, przed święceniami kapłańskimi. Prosiłem każdego, żeby modlił się za mnie, bym był i święty, i wierny. I wydaje mi się, że to są dwa takie punkty najważniejsze. Ta wierność Chrystusowi, Kościołowi, wierność swojemu biskupowi, tym wszystkim, do których jestem posłany, i świętość. Świętość życia, dawanie świadectwa swoim życiem, świętość poprzez modlitwę, poprzez brewiarz, poprzez naśladowanie Chrystusa.
Współczesny świat gdzieś zatraca takie poczucie wierności, żeby być wiernym. I myślę, że to jest taki klucz i takim kapłanem bardzo chciałbym być wiernym, wiernym temu wszystkiemu, co przysięgałem już w dniu święceń kapłańskich, ale też chcę, żeby mi towarzyszyło takie hasło służby przez całe życie. Wiadomo, teraz jest człowiek jeszcze w takiej euforii, ale, ale chciałbym, żeby ta euforia mi towarzyszyła do końca życia, żeby być takim kapłanem służebnym, a w moim takim rozumowaniu maryjnym.
Jak często powtarza nasz arcybiskup, stoicie na straży prawdy. I wierzę, że z tą naszą modlitwą, z tym naszym błogosławieństwem będziecie wychodzić stąd też jeszcze bardziej umocnieni, aby tej prawdy bronić na łamach mediów i tą prawdą też żyć w swoim codziennym życiu. Ja tą mszę świętą sprawuję w waszej intencji, w intencji wszystkich pracowników całej redakcji tygodnika, telewizji, portalu Niedziela, tych wszystkich, którzy tutaj pracują, którzy działają w mediach katolickich, w tygodniku Niedziela.
Moja droga powołania rozpoczęła się po przyjęciu pierwszej komunii świętej, kiedy ksiądz proboszcz zachęcił mnie, abym wstąpił w szeregi liturgicznej służby ołtarza. Tak też się stało. Później posługiwałem przy ołtarzu jako lektor, ceremoniarz i to całe moje życie, można powiedzieć, było takie przy Kościele, przy Panu Bogu. I już w pewnym momencie zaczęło się rodzić takie pragnienie, żeby może być po tej drugiej stronie ołtarza, żeby sprawować właśnie sakramenty święte, być na miejscu kapłana.
To nie była taka droga od najmłodszych lat, żeby iść do kapłaństwa. To znaczy, no, świeżo po maturze oczywiście poszedłem, ale też nie byłem z początku może zaangażowany w życie Kościoła. Dopiero gdzieś później, w czasach licealnych, to się pojawiło, bo wstępowałem tutaj do niższego seminarium duchownego w Częstochowie i tam też jakoś ten głos powołania akurat w naszej częstochowskiej archikatedrze usłyszałem Chrystusa, który chce mnie gdzieś tak w duchu wzywać do tego, żebym przez liturgię, przez sakramenty, przez kapłaństwo Jego ukazywał jako pierwszego, nie siebie, ale Jego. I tak też to we mnie jakoś się rozwijało, rodziło przez te kolejne lata, aż doszło do tego momentu, w którym jestem dzisiaj.
Jeśli chodzi o moją drogę powołania, to jest ona tak dość, można powiedzieć, skomplikowana, bo rzeczywiście gdzieś od dziecka myślałem o tym, żeby wstąpić do seminarium, żeby być kapłanem, ale im stawałem się starszy, tym gdzieś no, coraz bardziej się bałem. I tak sobie myślałem, czy to jest rzeczywiście powołanie Boże, wezwanie Boże, czy może po prostu jakiś mój wymysł. Miałem starszego wujka księdza, wpatrywałem się w jego dłonie kapłańskie, nie tylko przy ołtarzu, kiedy sprawował sakramenty święte, no ale też miałem okazję obserwować jego życie tak w codzienności. I chciałem po prostu być takim jak on. A, ale właśnie kiedy przyszedł już ten czas matury, stwierdziłem, że po prostu poczekam i, i że jeżeli rzeczywiście to jest wezwanie Boże, to będzie jakiś znak Boży. I tak się rzeczywiście stało.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium.
Dla mnie Eucharystia jest szczególnym darem, sakramentem miłości, który zostawił nam Jezus Chrystus. I myślę, że to właśnie w niej, w Eucharystii, trzeba szukać tego źródła miłości.
Sobór Watykański drugi w Konstytucji o Liturgii Świętej Sacrosanctum Concilium mówi, że liturgia jest źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego i to jest chyba taki punkt odniesienia, żeby przychodzenie dla nas na Eucharystię, dla każdego, czy dla kapłana, czy dla świeckiego, było takim spotkaniem z żywym Chrystusem, z tą Jego żywą obecnością i uświadamianiem sobie, że naprawdę to nie jest tylko jakiś opłatek chleba, czy wino z wodą wlane do jakiegoś mniej lub bardziej zdobionego kielicha, ale tam jest naprawdę żywy i obecny Chrystus, który za nas umarł na krzyżu, za nas się ofiarował dla naszego zbawienia.
To jest wielka tajemnica i myślę, że dla każdego z nas nigdy nie będzie ona do końca odgadniona. Więc War- ważne jest to, żeby właśnie przeżywać z wiarą Eucharystię, bo, bo to jest po prostu spotkanie z Chrystusem. On wtedy nas umacnia, podnosi, błogosławi nam każdego dnia i na cały tydzień, na, każdy, na każdą chwilę naszego życia.
Bóg wszelkiej pociechy niech kieruje waszym życiem w pokoju i udzieli wam swojego błogosławieństwa. Amen. Niech was uwolni od wszelkiego zamętu i umocni wasze serca w swojej miłości.
Dla jednych to tylko tradycja, dla drugich okazja do dania publicznego świadectwa swojej wiary. Za nami Boże Ciało, czyli precyzyjniej rzecz ujmując uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Centralnym obchodom w Częstochowie przewodniczył arcybiskup Wacław Depo. I choć zaczęło się deszczowo, finał był bardzo słoneczny.
Boże Ciało jest szczególnym dniem, kiedy idąc za Jezusem naszymi ulicami uświadamiamy sobie na płaszczyźnie wiary, że jest to dzień troski Jezusa o nas. On ukrzyżowany zmartwychwstał i posyła nam Ducha Świętego, abyśmy przez Jego łaskę otrzymali dar usynowienia każdego i każdej z nas, stając się dziećmi Boga. Ta godność nie jest tylko od święta, to jest nasza codzienność. Potwierdza to święty Paweł w pierwszym do Koryntian, że ilekroć bowiem spożywamy ten chleb i pijemy kielich, spełnia się polecanie Chrystusa z ostatniej wieczerzy. Śmierć pańską głosicie, aż przyjdzie. To łamanie chleba wskazuje w duchu wiary, że sam Jezus zostanie złamany przez cierpienie krzyża. W ten sposób nasze celebrowanie mszy świętej sprawia, że uczestniczymy w dokonanej przez Chrystusa ofierze na Golgocie. Dlatego mówimy po przeistoczeniu chleba i wina w ciało i krew pańską. Głosimy śmierć Twoją, Panie, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Zdajemy sobie sprawę, że na naszych oczach dokonuje się cud miłości miłosiernej i zbawczej, ocalającej świat.
Tajemnica mszy świętej jest cudem wiary i nie ma nic wspólnego z charakteru gościnnego posiłku z przyjaciółmi. Odsyła nas bowiem do ofiarnej śmierci Chrystusa, która będzie sprawowana na ołtarzach aż do skończenia świata i powtórnego przyjścia Zbawiciela. Tej siostry w Chrystusie. Prośmy dzisiaj, wyznając naszą wiarę: Panie, zostań z nami po wszystkie dni.
Zapraszam wszystkich na wódeczkę.
Pozdrowiony Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz pański na złych się sroży.
Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii.
Bo tylko On, Chrystus, ocala i ocali ten świat od wojen i nienawiści społecznej. Tylko On.
Systematyczność to cecha, która jest bardzo pomocna w wielu dziedzinach naszego życia. Systematyczne w pielgrzymowaniu na Jasną Górę jest Stowarzyszenie Przyjaciół Szkół Katolickich. Podczas tegorocznej wizyty jego członkowie ponownie zawierzyli się Matce Bożej, a także dziękowali za kolejny rok nauki.
To już dwudziesta siódma pielgrzymka. Pielgrzymujemy corocznie, a w tym roku jesteśmy pielgrzymami nadziei, no bo rok święty, łaski szczególne. Dlatego z jeszcze większą radością tutaj do Maryi przybyliśmy, żeby, żeby jej podziękować za wszystkie dary i łaski w historii naszego życia oraz za wszystkie radości i troski, które przeżywaliśmy w mijającym już roku szkolnym.
Przyjeżdżamy, żeby tu się modlić, bo tu na Jasnej Górze Matka Jezusa zawsze się za nas modli. I to jest jedno z ważniejszych zadań szkoły katolickiej, nauczycieli, uczniów, byśmy nigdy nie zapomnieli, że obok różnych takich ziemskich środków, które mamy do funkcjonowania szkół, do dydaktyki, wychowania, kształcenia, mamy jeszcze taki nadprzyrodzony środek, taką nieprawdopodobną pomoc w naszym życiu. To jest modlitwa. I dlatego też miejcie taką modlitwę. I dlatego ja razem z wami na tej pielgrzymce staję z Maryją, ze świętym Janem Pawłem drugim, z błogosławionym Carlo Acutisem, z wszystkimi patronami waszych szkół, by rozmawiać z Jezusem o was, o każdej i o każdym z was.
Czekamy na tą pielgrzymkę, żeby podziękować Matce Bożej za ten rok szkolny, ale też prosić o błogosławieństwo w, w tej sytuacji, w której się znajdujemy. A nie jest to łatwa sytuacja dla szkolnictwa katolickiego. Po prostu robimy swoje. Robimy swoje, czyli to, na co nam prawo pozwala. Uczymy dwóch godzin religii, uczymy przedmiotu, który jest dodatkowym przedmiotem, ale zbliżonym do wychowania do życia w rodzinie. Więc jesteśmy też takim miejscem, gdzie i takim, takim miejscem, gdzie, gdzie przyjeżdżają rodzice i pytają się i zabiegają, czy wy będziecie mieli dwie religie, czy wy będziecie nauczali według nauki społecznej Kościoła. Tak, o, o ile tylko będziemy mogli, to, to, to robimy. W Stowarzyszeniu Przyjaciół Szkół Katolickich nie tylko katecheza jest sposobem na ewangelizację. Każdy nauczyciel jest odpowiedzialny za, za, za realizowanie misji szkoły, za integralny rozwój ucznia, czyli to, za co odpowiada też katecheza, więc, więc jakby mamy swoje drogi, swoje kanały, swoje możliwości. Co innego tak w szkolnictwie ogólnodostępnym i, i tym się możemy martwić, no, ale tak jak mówiłem, robimy swoje.
Będziemy uczyć dwóch godzin religii, będziemy uczyć nowego przedmiotu dorosłość i rodzina. Także mamy robić swoje, mamy wychowywać dla wzrastania w integralnym rozwoju w każdej sferze osobowości młodego człowieka, począwszy od sfery fizycznej, poprzez moralną, kulturową, w tym intelektualną, aż po sferę duchową, w tym również społeczną, rozumianą jako wychowanie do miłości. Po prostu ogarniamy całego człowieka programem wychowawczym, programem formacyjnym. Nie chcemy, by dzieci i młodzież nie umiały odnaleźć się w dzisiejszym świecie, czyli musimy dać również świetną edukację. Dziękujemy, że nieustannie wypraszasz dla każdego z nas łaskę wiary i łaskę miłości do Boga i ludzi. Dziękujemy za wszelkie dary i łaski, którymi jesteśmy w historii życia obdarowani. Uproś nam, Maryjo, łaski potrzebne, byśmy z wiarą i nadzieją kroczyli po ścieżkach życia, byśmy zawsze szukali prawdy, odkrywali prawdę i bronili prawdy.
Skoro nasz program zaczęliśmy od trzech słów, to w podobny sposób wypada go zakończyć. Bez zbędnego przedłużania powiem więc dziękujemy, do zobaczenia.